Cześć. Mam ogromną przyjemność przedstawić naszego guru krakowskiego Kill Teama, Grzesiek Wolan Zagraba.
Bardzo mi miło.
Grzesiu jest naszym jednym z trzech sędziów liniowych. Opowiedz, jak dzisiaj sędziowanie wygląda w twojej liniowej wersji.
E, Znaczy turniej przebiega tak naprawdę bardzo spokojnie, nie ma jakichś tam większych spin, wiadomo, że są jakieś pytania klaryfikacyjne o zasady, a na szczęście mamy już na tyle super community, że tych sytuacji spornych jest bardzo, bardzo mało, a to jest coś, o co się obawialiśmy przy tak dużym turnieju, no bo mamy sześćdziesięciu sześciu graczy, to jest największy w historii turniej Kill Teama w Polsce i jesteśmy też w topce turniejów europejskich.
Tak, dwadzieścia dwie drużyny. Co jest ważne, jesteśmy pewni, że zmieścilibyśmy tutaj więcej ludzi.
Tak, tak, ale dokładnie, dokładnie.
Co najmniej dwie drużyny. Więc przyszły rok czekamy, zobaczymy. Opowiedziałbyś, kim grasz i dlaczego tą drużynę wybrałeś?
E, Szczerze, znaczy gram Wolf Scoutami i za tą decyzją stoją dwa aspekty.
Tylko szczerze. <laughs>
Pierwszy aspekt oczywisty to jest power gaming. Ja jestem graczem, który braki skilla nadrabia drużyną, a Wolf Scouty są teraz jedną z trzech najlepszych drużyn. Ale też, żeby być w pełni szczerym, ma też sentyment do wilków, do tej konkretnej drużyny, bo jednak ta umiejętność oparta o to, że oni, wiesz, zarządzają pogodą i pogoda jest ich przewagą, jest fajny klimacik. Ale na power gaming przede wszystkim.
Tak, no jest to jedna z trzech najmocniejszych drużyn.
Tak.
Jak ci dzisiaj idzie? Bo już mamy trzy gry za sobą, zaraz w sumie puszczamy czwartą grę i na dzisiaj kończymy, jutro będą jeszcze dwie, yy, dwie gry i w sumie ogłoszenie wyników i bez chęć, bez konwert.
Tak. Dokładnie.
Chociaż muszę powiedzieć, że liczyłem już głosy, walka była naprawdę zażarta, było wystawione ponad piętnaście drużyn, więc było dużo.
Super. Nie mogę się doczekać wyników.
Ja mogę ci powiedzieć, ale nie za darmo.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Słuchaj, coś jeszcze chciałbyś dodać?
No pytałeś, jak mi poszło, no...
A, to nieważne.
<laughs> E, osobiście wygrałem trzy gry, drużynowo dwa mecze wygraliśmy, jeden przegraliśmy na chłopaków z Warszawy, ale nawet z tą jedną przegraną dalej mamy szansę na podium, dalej mamy szansę na pierwsze miejsce, więc dalej walczymy.
<laughs> Nie no, możesz powiedzieć. No są jeszcze trzy mecze, więc wiele się może zmienić.
Dobrze, dobrze.
Super, dzięki za poświęcony czas.
Super, dzięki bardzo, dzięki.
Dzięki, trzymaj się, cześć.